Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w takim makijażu Makeup No Makeup, z tego względu, że będziemy testować serduszkową paletę Morally Grey od Bellabeautebar. Tak to małe cudeńko wygląda w środku, dziewiątka serduszkowych cieni w kolorystyce szaro-różowej, ale jednak błyski robią trochę takiej kolorowej roboty. Trochę zieleni, trochę tęczy, bo jeden cień jest holo. Oczywiście jak zawsze u mnie zobaczycie rzetelny test, będą swatche i oczywiście trzy różne makijaże, żebym też dobrze przetestowała tę paletkę właśnie razem z Wami i zobaczymy, jak to się nosi, jak to wygląda, jak pracuje. Jeżeli interesuje Was ta paleta, to oczywiście zapraszam serdecznie do tego filmu już bez przedłużenia, a na Instagramie wrzucałam też zdjęcia trzech różnych makijaży, jak i oczywiście rolki, swatche, wszystko tam też znajdziecie w bardzo ładnej jakości.
I przechodzimy do zbliżeń na paletę. Kartonik jest dokładnie taki sam jak okładka. Różowe tło, szare serce i coś w stylu tęczowych kawałków folii. Na żywo to się naprawdę mocno mieni. Z tyłu standardowe informacje, wegańskie, bez parabenów i cruelty free, produkowane w Chinach. I znowu mamy gramaturę całej palety zamiast cieni. Mam nadzieję, że Bella z tego zrezygnuje, bo jest to niezwykle bzdurne. I oczywiście przechodzimy do środka. Dam, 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 dam. Tak wygląda wnętrze. I słuchajcie, ja Wam może włączę flesza, bo wtedy będzie jeszcze więcej widać. Tutaj mamy przepiękny cień, coś w stylu kryształu. Ten jest wielowymiarowy, a tutaj mamy pełne holo. I teraz widzę, że on opalizuje też na niebieski. Bardzo chyba mi przypomina ten stary cień, który się zachwycałam w paletce Smoky Glam w wersji oryginalnej. Nie przedłużamy, lecimy oczywiście ze swatchami. Ojeju, jak tu zesłoczować to maleństwo. Wiecie co, przejdziemy na ścianę, bo tu będzie to lepiej widoczne. To zdecydowanie się błyszczy jak kryształ. Beż jest ładny, poprawny, mięciutki. Tu czuję aż wow, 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 wow. Czy tu są jakieś kawałki brokatu czy coś takiego, bo czuję, że jest chropowaty pod palcem. Okej, wow. Po prostu wow. Od razu Wam mówię, że ten najmocniejszy błysk farbuje też palce w podstawie. I tak to już wygląda poprawione. No zdecydowanie robi robotę. Tak wyglądają kolejne trzy. Muszę Wam przyznać, że ten bardzo grubo się nabiera. Jest to ten środkowy cień przechodzący od różu, złota oraz zieleni. A ten zaskoczył mnie swoim kolorem. Wygląda zupełnie inaczej niż w palecie. Tak już wszystko wygląda po zesłoczowaniu. O, teraz nawet widać ładne przejście kolorystyczne. To złoto i zieleń, ale szczerze mówiąc, trochę mnie martwi, że te błyski mają troszkę nierównomierną bazę. Postaram się Wam to złapać. O, tutaj w tym ostatnim widać, że on jest taki troszkę żółtawy i mocno nierównomierny. O, teraz wydaje mi się, że to doskonale widać. Ostatni rząd to same szarości, jeżeli chodzi o błysk. Również jest szary, ale ma mnóstwo tęczowych drobinek.
Wygląda przebosko. I ostatnie trzy, zdecydowanie widać to holo, co mnie akurat bardzo cieszy. Szarości nabudowane są mocno intensywne. Ogólnie całe zestawienie jest też naprawdę bardzo ładne. Wracamy do ładniejszego tła i tak to wygląda. W tym oświetleniu wyraźnie widzicie te złoto-zielone tony w środkowym błysku. Ogólnie paletka prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. I jeszcze pokażę Wam z dodatkowym oświetleniem, jakie te cienie mają drobinki. Oczywiście najważniejsze, jak te cienie będą pracować, więc lecimy do pierwszych makijaży i już się nie mogę doczekać.
Nie mam jeszcze stuprocentowej koncepcji na pierwszy makijaż, ale mam ochotę na ten cień w wewnętrznych kącikach. Może dodam tego beżu pod łukiem brwiowym albo po prostu Eveline, zobaczymy, ale zacznijmy od tego. Pod pędzlem wydaje się być bardzo kremowy i nakładam. No pigmentacja jest, mam nadzieję, że będzie się tak ładnie trzymać przy blendowaniu. Ale póki co, no to wygląda bezproblemowo. Ale on jest mięciutki, przyjemny. O, tak, tak, tak. To jest ta jakość, którą bardzo lubię. Następnie ten mat, ni to brudny róż, taka szmata do podłogi z nutką brązu. Znowu nie pamiętam już, jak te cienie wyglądały na swatchach, bo robiłam je już jakiś czas temu. Uuu, jaki jaśniutki. Okej, chyba będę musiała zmienić koncepcję. Prawie go nie widać. Większym pędzlem i nakładam. Bardzo ładny przejściowy odcień jest teraz widoczny, więc może sięgnę po ten na czubeczek i lecimy. O tak, jego już znacząco widać. Zmieniam pędzel na bardziej płaski i lecę z, powiedzmy, że kreską. Nie ma się co jeszcze przejmować, jak w razie wyjdzie krzywo, bo będę to poprawiać z czterdzieści razy. Planowałam jednak mimo wszystko prostszy makijaż, a wychodzi jak zwykle. Czy wy coś widzicie, czy ja się zasłaniam ręką? Wracam do nieco brązowego odcienia Mixed Feelings i oczywiście jeszcze nad tą kreską chciałabym rozetrzeć całość. Pędzelek jest dosyć duży, więc wjadę na kreskę, ale przechodzę do najciemniejszego odcienia i chciałabym już tą tak kreskę poprawić nieco finalniej. Zmiana koncepcji, jednak ona będzie ostra u góry, a nie na dole. I co nieco się osypałam, zwłaszcza na nosie i tutaj pod okiem. I dobrze teraz by było narysować jeszcze dolną linię. Życzcie mi powodzenia. Jakby to zrobić? Może zaczniemy od tego dzióbka w ten sposób. I jeszcze symetrycznie po drugiej stronie. Good luck. Nie wiem czemu, ale jakoś tak starożytnie egipsko kojarzy mi się ten makijaż, może przez te wywinięte kreski. Nie wiem, zostawiam tak i myślę co dalej. Może więcej różu, delikatnie więcej wjeżdżam tutaj. Z kolei beżu z palety tu i Nim również rozblendowuję delikatnie kreskę od dołu. Następnie nakładam Mixed Feelings tutaj. On mi chyba bardziej pasuje do tego klimatu. Wypadałoby też podjąć decyzję odnośnie błysków, ale wszystkie są tak piękne, że nie wiem, na co się zdecydować. Zajrzę może w lusterko, który by mi tutaj pasował. Nie wiem, wszystkie są absolutnie przecudne. Swoją drogą ten drugi od góry tak pięknie opalizuje. I na róż, i na taki pomarańcz. No jest przecudowny. Aha, zmywanie ręki po tych błyskach. Dla urozmaicenia weźmy ten może nieco fioletowy. I nałożę go tutaj. Wow. Piękne są te iskiereczki, ale chcę więcej. Jak on wielowymiarowo wygląda. Drobinki są ultrafioletowe, ale widzę też trochę złota, pomarańczu, różu. Boski. Wykończyłam na szybko makijaż poza kamerą i tak to wygląda z bliska. Jeżeli chodzi o to, co się zadziało, to przede wszystkim na dolnej powiece jest ten cień, nałożony delikatnie na podkład, z tego względu, że najpierw nałożyłam czarną linię wodną, ale stwierdziłam, że jest trochę za ciemno, za bardzo mi to zamyka oko, a nie planowałam robić ciemnej dolnej powieki, więc oczywiście zmyłam wszystko, nałożyłam jeszcze białą kredkę od Eveline i różowe mleko od Glam Shopu. Tak to się prezentuje teraz i właśnie z tej czarnej kredki powstała mi tu taka ciemniejsza, szara poświata, co powiem Wam, że świetnie wygląda właśnie w tym różowo takim szarym makijażu, nieco przydymionym, jeżeli chodzi o kreski i jeżeli chodzi o mój tusz, to jest to Givenchy, taka malutka próbka, miniaturka. Ostatnio go używam i on przepięknie rozdziela rzęsy, ale jeżeli chodzi o pogrubienie, no to jeszcze nie jest to. A z większej odległości tak to wygląda. Muszę przyznać, że ten błysk jest absolutnie nieziemski. Pokażę Wam go później jeszcze na zbliżeniu. Te drobinki są tak cudne. I oczywiście ultrafioletowy vibe, nałożyłam go delikatnie troszkę na policzki. Nałożony wcześniej miałam Migot od Glam Shopu i to jest jeden z moich ukochanych rozświetlaczy ostatniego czasu. Katuję tylko jego i pojawiło się w nim malutkie wgłębienie. Do denka jeszcze bardzo, bardzo daleko, ale wiecie, są już jakieś progresy. A jeżeli chodzi o główną gwiazdę tego filmu, wykorzystałam wszystkie maty z tej palety i wszystkie pracowały świetnie. Nie mam zarzutu póki co do żadnego z nich. Mogłam i zrobić taki bardziej graficzny kształt i troszkę go podostrzyć. Dalej oczywiście nie mam narzędzi do tego, nie zamówiłam pędzli, muszę w końcu to zrobić. Ale pracowało mi się z tymi wszystkimi cieniami naprawdę bardzo dobrze. Jedyne co to, to oczywiście te najciemniejsze przy tak detalicznym makijażu po prostu się osypują. Więc albo trzeba otrzypywać, uważać na to, ile się nakłada, albo po prostu zrobić makijaż oka szybciej. Muszę w końcu chyba zacząć tak robić, nauczyć się tego, bo co by nie było, robię tak ciemne makijaże, że o wiele by mi to ułatwiło. Błysk w roli topera jest nieziemski, jeżeli nałożycie go więcej, to on może pozostawić taką delikatną, białową bazę, ale spokojnie to da się bez problemu rozpracować. Więc to jest jak najbardziej formuła na plus. Ja nie lubię tych białych ciapek, które powstają.
I jeżeli chodzi o resztę, obawiam się tylko, czy ten cień mnie nie uczuli. Zobaczymy oczywiście, jak to się będzie prezentować jeszcze pod koniec dnia, to znaczy ja zobaczę. Dajcie mi znać, jak podoba Wam się ten makijaż i przechodzimy do kolejnego. Update z poprzedniego makijażu, niestety błysk rozjechał mi cieniowanie. Tak, rozpuścił mi, zaczął się rolować, więc obawiam się, że on będzie problematyczny i to już jest chyba drugi cień od Belli, który coś takiego mi robi. Zobaczymy, jak oczywiście jeszcze te inne. Dzisiaj chciałabym pójść w coś klasycznego, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu, więc wykorzystamy, myślę, że sobie ten brąz w wewnętrznym, w zewnętrznym kąciku. Pójdziemy albo w ten, albo w ten w wewnętrznym i w samych kącikach nałożę ten najjaśniejszy odcień. Jego też już mam tutaj delikatnie zaaplikowanego. Krok pierwszy, beż wewnętrzne kąciki. Wreszcie co tu coś mi się pojawiło, ale to chyba taka chwilowa reakcja alergiczna, więc tym się nie przejmujemy. Następnie ten bardziej brązowy cień. Brązowy jak na tą paletę oczywiście. Jeszcze troszkę. Nakładam go tu załamanie i też wyciągam ponad. Wydaje mi się, że on też będzie stanowił mi bazę dla innych cieni. Przy okazji sobie sprawdzimy, czy da się tą paletką stworzyć taki zwykły dzienny makijaż, czy tylko same odlotowe. Przechodzimy do tej jaśniejszej szarości, nakładam w kąciku i delikatnie blendując wyciągam. Jeju, jak subtelnie, <laughs> aż normalnie jak nie ja. Ten sam szary na dolną powiekę. I z tego co widzę, wydaje mi się, że te szarości nie skręcają żadne podtony, tylko są neutralne. Ani oliwki, ani niebieskości. Póki co bardzo ładnie to wszystko wygląda. Czy to jest typowo mój kolor? Wydaje mi się, że nie. Trochę za chłodny, ale z drugiej strony jest ładnie. Brązowawy odcień na dolną powiekę. Chciałabym jednak, żeby ten makijaż wyszedł bardziej zachowawczy, nie papuzi, chociaż w takich papuzich też wychodziłam do pracy. Ale dzisiaj mam ochotę na coś delikatniejszego. I chyba póki co wychodzi dziennie delikatnie, mam taką nadzieję. Zaraz to poprawimy multichromem. Wiecie co, jakby mi czegoś brakowało, nie wiem, głębiej w tym makijażu? Że taki sprany. Z drugiej strony nie wszystkie makijaże muszą być super głębokie, ale hmm, nie wiem, czy to do mnie akurat pasuje. Może dam trochę tego ciemniejszego. Pudro podkład od Eveline, lecimy na górę i w kącikach. Na zbity pędzelek nabiorę trochę tej ciemniejszej szarości. Prawie czerni. Trochę jednak wzmocnię ten makijaż. Jestem w nim za bardzo sprana. No i co powiecie, jest trochę lepiej? Wydaje mi się, że tak. Tym samym pędzelkiem delikatnie przyciemniam tutaj coś w stylu kreski i minimalnie wyjeżdżam. Wyszło plus minus coś takiego. Mam wrażenie, że jest już nieco lepiej. Czy dobrze? Nie jestem przekonana. Chyba ten brąz jest troszkę zbyt jasny, może zbyt mało kryjący. Jakby dodać go trochę więcej.
On chyba po prostu za bardzo się zlewa z moją karnacją. Okej, wiecie co? Chyba nie spodziewałam się, że taki makijaż mi wyjdzie tą paletką, ale może to i dobrze. Jest dalej dziennie, bezpiecznie, ale jednak w bardzo chłodnych tonach. Chociaż z drugiej strony szarość jest typowo chłodna, ale ten brązik, jak na tą paletę, ma w sobie trochę coś ciepłego. Przynajmniej na mnie to tak wypada. I wydaje mi się, że pójdę chyba w ten błysk, bo jednak ten, no nie wiadomo jak się zachowa. U, no ale to jest coś przepięknego. Tylko nie wiem, czy on nie będzie tutaj za mocny, ale z drugiej strony no pozostaje mi jeszcze na przykład ten różowawy kryształ, który też jest... Może jego. No i cóż, sami mi powiedzcie, który, bo ja nie jestem w stanie się zdecydować. Zmieszane razem też są piękne, ale może się opanuję i wezmę ten duochromowy. Zacznę od wewnętrznego kącika. Spróbuję go dobrze rozpracować, bo jednak, o, widzicie, jak go nałożyłam, to tutaj mam taką ciemniejszą bazę. On się ochoczo przykleja do pędzelka, no ale on zostawia białą podstawę, ale rozblendowany, no jest pięknie. Ten błysk jest na tyle mokry, że się absolutnie dużo nie osypał i wygląda przepięknie. Mam nadzieję, że Wy też widzicie, jak on przepięknie tańczy na oku. To postawię Wam zaraz jeszcze lusterko, natomiast obawiam się, czy przez tą mokrość, tłustość, mm, to chyba jest lepsze określenie, czy on nie rozpuści mi cieniowania, tak jak przy poprzednim makijażu. Zobaczymy. I skończony dzisiejszy makijaż z bliska wygląda następująco, bardzo prosty. I tak jeszcze to wygląda z nieco większej odległości. Dajcie mi znać, co sądzicie. Mimo że ten makijaż jest bardzo szybki, dzienny i prosty do wykonania, to myślę, że też fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o błysk, wygląda bardzo ładnie. W opakowaniu jest bardziej żółto-złoty i taki nieco zielony, a za to na oczu... <laughs> Na oczu. Na jednym i drugim oczu zdecydowanie wygląda na różowy i dopiero jak pada mi tu z boku światło, przechodzi w tą złoto-zieleń. Bardzo ładnie wygląda, wydaje mi się, że to nie jest taki typowy multichrom, ale może triochrom, bo widać i tą złotą, i żółć, i czasami nawet troszkę pomarańczu, jak wymieszałam go właśnie z tym odcieniem. Także jest w nim coś nieoczywistego, wygląda ładnie, wszystko pracowało też bardzo ładnie, więc nie ma co tu dłużej mówić. Zobaczymy, jak się utrzyma. Zaczynamy trzeci makijaż od razu z osypką pod okiem, z tego względu, że chcę pracować na tym najciemniejszym szarym. Myślę, że dodam też tego najciemniejszego szarego błysku z drobinkami holo. I albo wrócimy do tego, zobaczymy, czy makijaż mi się rozjedzie, albo dorzucę może troszkę tego. Zobaczymy, jaka wyjdzie mi koncepcja w trakcie. Mam jakiś wstępny plan, ale też nic dokładnego. Więc bez przedłużania zaczynamy od tego. Dolna powieka na zbity pędzelek. I na razie wszystko tylko zaznaczam. Następnie duży płaski pędzelek i spróbujmy wyciągnąć tutaj kącik.
Odrobina korektora i podczyszczam. Chciałam zrobić podwójną linię, ale coś mi nie siedzi w tej koncepcji, więc zaklepię wszystko czarnym. W zasadzie szaro-czarnym. Przechodzę do jaśniejszej szarości i lecę z nią w załamanie. Tutaj widzę, że już baza mi się pozbierała, ale mam nadzieję, że nam to nie przeszkodzi. Jak to wygląda od dołu, kompletnie się nie przejmuję, bo będę podczyszczać korektorem. Jak mówiłam, zmieniłam koncepcję na jednak prostszą, bo coś mi nie grało, więc stwierdzam, że jednak ten kształt będzie dla mnie lepszy. Nałożyłam w kąciki bazy z Pilui i oczywiście lecę z różowym prosto na to. Ten różowy jest dosyć mocno sprasowany, ale mimo wszystko jak go nałożycie więcej, to jest wyrazisty, widoczny. Tylko ta pierwsza warstwa nie jest taka w stu procentach kryjąca, chyba że od razu dacie naprawdę dużo. I jak to u mnie zwykle bywa, drobna zmiana planów. Wyrysowałam taką kreskę od góry, poprawiłam ją linerem, z powrotem dodałam trochę tego ciemno-szarego odcienia. I myślę, że tutaj teraz w wewnętrznych kącikach mogę nałożyć tego błysku. Nie wiem, czy do samego końca, czy tu jeszcze jechać linerem, na razie to tak zostawię, ale wklepię błysk.
Wchodzi na pędzel jak absolutne masełko. Uuu, jak on wygląda, już widzę drobinki holo. O Boże, to będzie przepiękna tęcza. O, boski. O ja cię pierniczę. Jakie to piękne. Na dolną powiekę też nakładam delikatnie szarego, ale ta górna no robi kompletne wrażenie. Wow, jest holo, ale też ta faktura, to wykończenie bardzo mocno przypomina mi kawałki folii. Plus ten cień nakłada się tak, jakbyście mieli brokat z klejem, w sensie cień brokatowy już z klejem w środku. Bo jak go przykleicie w jednym miejscu, to ta ciemna baza zostaje i nie da się tak, wiecie, swobodnie jak normalnym perłowym cieniem rozpracować właśnie ten. Jest to bardzo ciekawe, intrygujące. Nie wiem, czy to jest równo. Będę oczywiście widzieć w kamerze, ale póki co, no robi to robotę. Ok, i lećmy teraz z różowym kryształem. Uhuhu, tu to się dopiero dzieje. Tylko nie wiem, czy on będzie fajnie współpracował z tym pędzelkiem. Muszę tą kupeczkę cienia rozbić i rozpruszyć. Wow, moc to to zdecydowanie ma. Obawiam się tylko, czy on mnie nie uczuli. Jak już mówiłam, odstawiłam leki przeciwalergiczne, więc zobaczymy. Bardzo grubo się nabiera na pędzelek. Wezmę bardziej puchaty pędzel i nim będę wklepywać.
Po dodaniu kilku elementów tak już wygląda wykończony makijaż oka. Oczywiście również z większej odległości możecie dać mi znać, co sądzicie. Nie spodziewałam się takiego makijażu, chociaż spodziewałam się, że wyjdzie mi coś ciemnego, ciężkiego. Natomiast o, tak ogólnie <laughs> bardzo mi się to podoba. I jeżeli chodzi o pracę z paletą, no cóż, kto by się spodziewał, również mi się podoba. Z paletami Belli jest jeden problem. Nie zadaje się pytania, czy one są dobre jakościowo, czy warto je kupić, tylko skąd wziąć na to wszystko pieniądze. <laughs> Bo tak, one są absolutnie genialne w obecnej jakości. I ta i Vamp, i Realm of Fairies, one są absolutnie przecudowne. Spodziewam się też, że Smoky Glam również będzie przepiękna. Ta pierwsza Smoky Glam O G Nie do końca mi się podobała, ale myślę, że ta w tej jakości będzie świetna. Chociaż mogę się spodziewać, że jednak mimo wszystko jakiś się tam trafi też cień, który mi rozpuści cieniowanie. Bo niestety ten tak zrobił, jeden z palety Vampa też tak samo zrobił. Natomiast przy tych dwóch błyskach spodziewam się, że będzie wszystko ok, bo ten środkowy jest przepiękny. Czytałam od jednej z Was na grupie, że właśnie z Waszym ślubniaczkiem, nie dziwię się, jest przeboski. Bo niby to wygląda jak duochrom, ale w palecie wygląda na zielony, na oku z kolei skręca na taki żółto-zielonkawo-limonkowy, też przepiękny, więc jest to wielowymiarowe, bo oczywiście u podstawy jest różowy. Także wiecie, coś dla każdego, coś dobrego, to jest w zasadzie taki toper różowy, mieniący się na złoto-zieleń. Maty pracują fantastycznie, możecie dołożyć jaśniejszy, ciemniejszy na kanapkę, z powrotem łączyć je z innymi. Jedyne co, to te serduszkowe kształty wyprasek mogą być problematyczne, ale tylko przy swatchowaniu. Przy robieniu makijażu oka nie ma właściwie żadnego problemu. Może jeżeli zaczęłabym je tynkować. To tak sobie myślę, że gdzieś tam na końcu mógłby być jakiś problem z wydobyciem cienia, ale umówmy się, ile ja palet w życiu skończę, nie wiem czy jakąkolwiek. Także tym się nie będę przejmować, sama ta paleta jest przeurocza, no, wypraski są absolutnie przecudowne, jeszcze piękniej wygląda na żywo, więc jeżeli ktoś o niej myślał, ode mnie macie serdeczne polecenie. I oczywiście dajcie mi znać, który makijaż jest Waszym ulubionym, czy macie tę paletę, czy może polecacie jakąś inną od Belli. A tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.